Hola, mi nombre jest Marlene Fawella. Nazywam się Marlene Fawela i wcielam się w Kolumbę. Kiedy pan Osorio powiedział, że dostałam te rolę, byłam bardzo podekscytowana, bo to wielkie aktorskie wyzwanie. Wcielam się w czarny charakter, a dotąd grałam tylko pozytywne bohaterki. To bardzo interesująca, barwna postać. Poznacie mnie od zupełnie innej strony.

Kocha swojego męża Gaela, ale pojawienie się Leony tworzy między tymi bohaterami trójkąt miłosny. W czym jesteśmy podobne? Niemal w niczym, i to zwróciło moją szczególną uwagę. Kolumba tak się ode mnie różni że wcielenie się w nią będzie bardzo rozwijającym zadaniem aktorskim. Czym jest dla mnie niezwyciężona miłość? Uwielbiam ten tytuł, bo zawiera w sobie wielką siłę. Ja niezwyciężoną miłością darzę moją córkę. To miłość niepokonana, doskonała, wyjątkowa, prawdziwa. Ale niezwyciężona miłość to też ta w naszym serialu. Porusza ono mnóstwo interesujących tematów, z którymi może zidentyfikować się wiele kobiet. to świetny scenariusz reżyser obsada i producent. serdecznie zapraszam Nie możecie tego przegapić.